Siemano, na wstępie chciałem podziękować za donata, którego wysłał mi Pain Akatsuki. Kolejny donajcik od ciebie, dzięki wielkie za kolejne 2 złote, wesołych świąt, dzięki serdeczne za życzonka, w sumie już prawie po świętach, ale dzięki wielkie. Jeżeli ktoś chce, to może wpaść do Pain Akatsuki na kanał, zobaczyć, co nagrywa. Zostawiam wam link w opisie. Dzięki, pozdrawiam i zapraszam do dalszej części odcinka. Cześć siemanko, witajcie, z tej strony oczywiście Ollikowski, a to kolejny odcineczek z Farminga 19 na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jest to kolejny odcinek z serii Dziki Rolnik, na mapie oczywiście dzika mapa. Na wstępie oczywiście zachęcam do zostawienia subika na moim kanale oraz łapeczki w górę. Możecie również zaznaczyć dzwoneczek obok subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, jest podpięty Ursus do rozsiewacza. Otóż jest to nasz nowy nabytek, jest to Amazonka ZU 1801. Jest to nasz nowy nabytek, czyli rozsiewacz do nawozów. Właśnie nim będziemy sobie teraz rozsiewać nasze nawozy. A więc co, tutaj właśnie skończyłem zasypywać nasz nawóz, który powinien nam starczyć na nasze pola. A więc co, tym będziemy sobie dzisiaj pracować oraz polecimy jeszcze sobie opryskać. A więc co, lecimy sobie na pole, podnosimy właśnie, mam nadzieję, że fajnie wszystko dźwięki słychać gry, ponieważ no są problemy u mnie z OBS-em, nie wiem, po prostu mi po prostu no słabo po prostu słychać. A więc co, lecimy sobie na pole, tam gdzie zasiałem poza odcinkiem, chyba pszenżyto albo coś takiego. Tam będziemy sobie rozsiewać nasz nawóz, więc co, lecimy sobie na pole. Drogą dzisiaj wyjątkowo wręcz, a więc co, Ursus ma paliwko, więc mamy co robić. No ten rozrzutnik, rozsiewacz oczywiście nie jest zasypany do pełna, ponieważ no nie wiem, czy by dał sobie Ursus z pełnym, żeby to udźwignąć, ale obstawiam, że dałby radę to udźwignąć, ale wiecie, po co mamy męczyć nasz podnośnik, gdy po prostu możemy sobie to i tak rozsiejemy na raz wszystko, zasiejemy tamten kawałek. Dzisiaj taki wieczorny odcineczek, ponieważ chciałem to dzisiaj jeszcze rozsiać, żeby jutro już móc się zająć innymi pracami. To pole sobie dzisiaj, tamto pole oczywiście, no to pola, nie to pola, tylko pole, wiecie, o co chodzi. Polecimy sobie, rozsiejemy jedno pole i polecimy, opryskamy kukurydzę, ponieważ tam widzę, że chwasty się pojawiły. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Rozsiewacz ma pojemność maksymalną 1800 litrów, tak jak to jest napisane w grze.
Więc myślę, że jest bardzo o wysokiej pojemności, więc co tutaj też, jak widzicie, chwastów się narosło. Ursus sobie spokojnie daje radę, ponieważ już testowałem Ursusa z tym rozsiewaczem. Już nim rozsiewałem jeden raz, więc co? Powiem wam, że Ursus i ten rozsiewacz to jest idealne połączenie, jakie mogłem znaleźć. Bo 60 już tak średnio sobie dawała radę, a John Deere moim zdaniem troszkę za duży, żeby to uciągnąć. Znaczy, no, uciągnąć no, uciągnąć to uciągnie, co nie? Ale jest za duży po prostu tego rozsiewacza, a Ursus pasuje idealnie, więc bynajmniej ma co robić u nas na gospodarstwie jeszcze. Jeśli chodzi o szerokość tego rozsiewacza, to jest ona około 18 metrów, czyli 8 metrów aż szersza praca niż naszym poprzednim lejkiem malutkim. Za rozsiewacz dałem około 11 tysięcy, więc powiem wam, że dosyć nieduże pieniądze, nie, około 14 tysięcy, 11 to kosztował bez nadstawek. A około 15, 14,5 tysiąca dałem za ten rozsiewacz, nie pamiętam dokładnie, ponieważ rozsiewacz przyjechał już jakiś czas temu i już nie pamiętam co i jak. Poza odcinkiem oczywiście zasiałem wszystkie pola nasze oraz troszkę porozsiewałem nawozu właśnie tym oto nabytkiem, więc już wiem co i jak. Też mam w planach robić, tam gdzie mówiłem na naszym nowym kawałku zasiałem jednak kukurydzę, ponieważ mam w planach zrobić na kiszonkę. Będę musiał się dogadać z biogazownią, żeby to jako tako w miarę ogarnąć, żeby tam móc sobie wynająć silos na kiszonkę i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No jestem ciekaw. Kukurydzę będziemy kosić na samym końcu, ponieważ no jest dosyć późny termin do wynajęcia tej biogazowni, więc zbytnio wcześnie ją nie wypożyczymy. Znaczy nie wynajmiemy silosu. Mam nadzieję, że najmniejszy silos, który jest na biogazowni, nam starczy, więc fajnie by było, co nie? I też będę musiał jeszcze wynająć kombajnistę do sieczkarni oczywiście. Wiem, kto będzie kombajnistą, najprawdopodobniej sieczkarnia będzie ta, co w tamtym roku. Nie w tamtym roku, tylko dwa sezony temu, czyli 2 lata temu, tak jakby na odcinkach, więc to będzie najprawdopodobniej roselmach, chyba że coś się zmieni, to wtedy będzie inna sieczkarnia. A więc co, poza odcinkiem oczywiście dokończyłem te wszystkie roboty. Pumę nam zabrali już jakiś czas temu, więc no nie polatamy sobie. Myślałem, żeby do Pumy ten rozsiewacz zapiąć, jakby była jeszcze, ale niestety Puma już pojechała dawno temu, więc no cóż, jest w planach, żeby ją kupić, powiem wam. Jest dosyć atrakcyjna cena za ten egzemplarz, który jest użytkowany na testy.
Cena jest troszkę niższa, więc powiem wam, że dosyć, no, skusiła mnie ta cena. Więc zobaczymy co i jak może po żniwach się uda dogadać z naszym sklepem osiedlowym tutaj okolicznym, żeby nam taką pumę sprzedali. Testowy co prawda egzemplarz, więc on będzie trochę tańszy, więc no bo wiecie, ma przejeżdżać tam kilka motogodzin. No ja zrobiłem około 2 motogodzin na tym ciągniku, więc nie powinno być aż tak źle. A tam reszta to myślę, że obstawiam, bo ona miała około... Nie, pierwszy raz ona przyjechała do nas na testy. To obstawiam, że około 5 motogodzin może nabije przez do żniw. Może ją odkupimy. Fajnie by było, żebyśmy taką pumę sobie przywitali. Z pługiem jeszcze nie wiem, ponieważ no wiadomo jak to jest z pieniędzmi. Obstawiam, że raczej bym chciał siewnik. Pług mamy jeszcze w miarę dobry, czteroskibowy, więc chciałbym pług, znaczy pług zostawiłbym na razie sobie, a chciałbym kupić oczywiście siewnik, ponieważ nasz 3-metrowy to tak sobie średnio daje radę. Więc powiem wam, że no polowałbym na siewnik bardziej niż na pług. Może chyba, że jakiś fajny pług jeszcze nam... No kuna moglibyśmy tak naprawdę wymienić na kuna, co nie? Dwie skiby, tylko więcej byśmy mieli. A dwie i aż w sumie dwie, więc powiem wam, że to byłaby robota szła. Ale my nie robimy aż tak dużo orki, żeby to po prostu wiecie o co chodzi. Po prostu kupić większy siewnik, co nie? Znaczy większy pług. A więc co, lecimy sobie teraz na gospodarstwo, żeby wziąć naszego John Deere'ka. Tutaj tak trochę na przełaj dzisiaj teraz lecimy. Lecimy sobie na gospodarstwo, żeby podpiąć opryskiwacz, którym polecimy, będziemy sobie pryskać. Jedziemy sobie tutaj, do końca tutaj. I zostawimy naszego Ursusa. Jutro sobie albo dzisiaj jeszcze wieczorkiem ogarnę. Troszkę dupnęliśmy w drzewko, ale to nic. Dobra, lecimy sobie tutaj. Tutaj jest chyba nasz opryskiwacz, jest, tak jest. Opryskiwacz jest zeszłorocznym nabytkiem nowym, więc lecimy sobie. Oj, trzeba się wyrobić tutaj. Zeszłoroczny nabytek, więc powiem wam, że też nie powinno, też również firma Amazon, więc obstawiam, że no firma u nas zostanie na dłużej. Dobra. Polecimy sobie zatankować nasz środek chwastobójczy, chyba że będziemy musieli wyciągnąć sobie. Ale zobaczymy. Widzę, że jest około 8 minut odcinka. Dobra. Nie da rady. Musimy jakoś tam bardziej wjechać, albo wyciągniemy sobie to. I nie powinno być aż tak źle. Nie, musimy sobie wyciągnąć jednak. Troszkę podciągnąć. Odpalamy i podjeżdżamy.
Tutaj został jeszcze taki mały big baczek, jeden woreczek nasion, nawozu znaczy. Więc co? Dobra, tankujemy. Poza odcinkiem będę oczywiście musiał opryskać wszystko. Wiecie jak to jest, więc będę musiał to ogarnąć. Lecimy sobie teraz na kukurydzę. Pojechałbym drogą, ale stwierdziłem, że już jest 9 minut odcinka, a chciałbym jeszcze popryskać sobie troszkę. Więc lecimy sobie przez kukurydz, słonecznik, buraki oraz bawełnę. Nie, ziemniaki tam były. Bawełnę sąsiadów, więc co, lecimy sobie na pole. Tutaj będziemy jechać drogą. Jeżeli ktoś chce wesprzeć mój kanał, to macie link w opisie, więc jeżeli ktoś chce. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to oczywiście zachęcam do zostawienia subika. Zapraszam również na poprzednie odcinki na moim kanale, jak i na przyszłe. Możecie napisać hashtag na przykład opryski, czy hashtag rozsiewacz, to przypnę wam serduszko. A więc co, my sobie lecimy na pole tutaj, daleko już nie mamy, więc zobaczymy jak będziemy pryskać. Dawno na kukurydzę nie byłem, a bardzo ładnie kukurydza nam wschodzi, więc będziemy mieć co robić tak naprawdę. My sobie polecimy dookoła, ponieważ będzie nam bardziej lepiej widać to wszystko. Cofniemy sobie. Tutaj została taka kupa obornika z tamtego sezonu, znaczy w sumie z tego, ale z tamtego wiecie o co chodzi. Na ten sezon obnaważaliśmy to pole, rozrzucaliśmy obornik. Na ten sezon zostało jeszcze troszkę. Po kukurydzy może myślę, że jakaś gnojowica pójdzie. Zobaczymy, mam w planach. Podniesiemy sobie troszkę, bo kukurydza duża nawet w miarę, to podniesiemy, żeby to w miarę jako tako oczywiście opryskać na te chwasty, żeby nie tylko wszystko na kukurydzę poszło. Powiem wam, że ten kawałek jest dosyć sporym kawałkiem, jednym z większych na naszym gospodarstwie, prawie że największy kawałek na naszym gospodarstwie, więc powiem wam, że mamy co robić z tą kukurydzą. Też pole będzie poszerzane o tamten kawałek. Z biogazownią będę musiał się dogadać po tej kukurydzy. Może jakoś to wynegocjuję i zakupimy sobie ten kawałek i połączymy tamten dwa, co będziemy musieli, albo nie będziemy nawet wycinać tego lasu, tego drzewka, tylko zostanie ono i zrobimy jakoś tam objazd dookoła tego. Fajne byłoby, bo byłoby większe pole, na przykład tutaj zasiać na następny sezon jakieś zboża, czy typu żyto, pszeżyto, pszenica albo jęczmień. Zobaczymy, co by wyszło. W sumie rzepak też by nawet nie był złym wyborem na tym oczywiście polu, ponieważ no tutaj by była gleba dosyć w miarę dobra, ponieważ no gnojowica by poszła.
Potem poszła jakaś polifoska i myślę, że stanowisko byłoby dobre pod rzepak. No chociaż wiadomo, jak to wszystko może być z tym, więc co, popryskamy sobie troszkę ze środka i zobaczymy, jak to jest. No chwasty są trochę duże, a więc trzeba je zlikwidować, żeby potem kiszonka w miarę była ok. W miarę dobra i byśmy mogli je drogo sprzedać. Właśnie już wam pokażę z daleka. Właśnie ten najmniejszy silos będę wypożyczał najprawdopodobniej na oczywiście kiszonkę, tylko będę musiał się dogadać właśnie z biogazowym, jak wcześniej mówiłem. A więc co, jak to ogólnie nagrywamy z 340 subów, powiem, że bardzo dobra liczba, myślę, że do końca roku, no chciałbym 350, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, co nie? Różnie to może być. Więc ja i tak jestem zadowolony, 340 subików, powiem wam, że to nie jest mała liczba. Myślę, że jakbym streamował, byłoby o wiele więcej, ale wiadomo, nie chcę streamować w słabej jakości, ponieważ no moim zdaniem to by się źle oglądało, więc no w sumie teraz na odcinki na dnie są w miarę dobrej jakości, ponieważ YouTube, nie wiem, albo YouTube, albo coś, no po prostu tą jakość ucina po przesłaniu na serwer YouTube, jakość jest gorsza, więc obstawiałem, że no troszkę wina YouTube'a jest, więc ale to myślę, że się da oglądać ten odcinek dzisiejszy, fajnie by było, jakby się dało oglądać, ponieważ nawet ja swoich odcinków czasem nie oglądam, bo ta jakość, która jest, no niestety, ale no zniechęca mnie do oglądania, więc wolę sobie jedynie co to czasem na premierze, jak trwa premiera, na przykład teraz będzie trwała premiera, chyba najprawdopodobniej będzie trwała premiera z tego odcinka. Nawet czasem sobie obejrzę, a czasem po prostu zastopuję i tylko odpowiadam, co się dzieje na czacie. Więc czasem tak jest, wiadomo, nie każdy ogląda swoje odcinki. No na przykład ja bym pooglądał swoje pierwsze odcinki, jak nagrywałem, czyli to oglądałem ostatnio nawet. Oglądałem, jak to było na typowej polskiej wsi, więc powiem wam, że no dosyć grubo było. I też planuję, nie wiem, wydać save'a oczywiście z typowej polskiej wsi, ale nie wiem, czy te mody jakoś będę musiał ogarniać, czy coś, czy po prostu zostanie to wszystko z tym save'em razem. Więc co, zobaczymy, czy to pole już jest opryskane w całości. No tutaj taki kawałeczek został. Dobra, lecimy tam. Widzę, że jest około 14-15 minut odcinek, więc akurat się uwinęliśmy z opryskaniem i nawożeniem pól. O, tutaj już jest, chwasty są. Dobra, opryskamy to do końca. I będziemy mogli kończyć w sumie odcineczek, ponieważ nic więcej nie przygotowałem.
Do tego włączymy już sobie chudy. Dobra, i zrobimy jakąś miniatureczkę ładną. Taką, no troszkę, dobra. A więc co, włączymy sobie opryskiwacz. Dobra. Jak tam z opryskiem stoi w miarę dobrze. A więc co, mam nadzieję, że odcineczek wam się oczywiście podobał. Widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach na moim kanale. Zapraszam również na poprzednie, zapraszam jak i na jutrzejszy najprawdopodobniej odcinek. Napiszcie hashtag rozsiewacz, to przypnę wam serduszko. A więc co, do następnych odcinków, trzymajcie się, cześć.